Witam. Wczoraj byłem na małych zakupach w tartaku pobliskim. Mam przywiezione łaty, deski. Tutaj akurat zakupy żony też przywiozłem od razu. Będziemy się zabierać za ławę drutową. Powbijamy, przygotujemy. Będę czekał później na geodetę, żeby już sznurki porozciągał. No dobra, bierzemy się za robotę. Mamy wszystkie docięte. One są metrowe, mi starczą. Tu już mamy jeden sznurek rozciągnięty. I równolegle będę teraz wbijał. No i pomału zacząłem już nabijać. Ta strona jest. Tu macie narożnik cały. Tamta strona jest i teraz się biorę za to. Więc tu przybiję i tu. To będzie znowu narożnik cały. Przejdę ze sznurkiem tutaj i ten narożnik będzie nakładował później ten. Później niwelator wyciągnę i sobie zacznę wymierzać punkt 0. No i dobra, mamy niwelator odpalony, ustawiony. U mnie tu mam zaznaczone grunt 0, ale to się nie zgadza trochę, bo jeszcze tu będę nasypywał ziemię. Może jeszcze to sprawdzimy sobie. U mnie wyznacznikiem będzie, nie wiem czy widać tą studzienkę, zaraz przybliżę. Tyle jeszcze będzie ziemi nasypywane, gdzie tam już jest wyżej. Tutaj gdzie jest wykop, jest dużo niżej, bo tu ziemia nie była jeszcze nawożona, a tam już, to już było trochę nawożone. Więc tutaj jest 20 dobrych centymetrów jeszcze pójdzie ziemi na to. U mnie po rozmowie z kierownikiem budowy ustaliliśmy, że robimy strefę przemarzania 85 cm. U nas jest ogólnie 80. 40 fundament i 45 trzy warstwy bloczka będą. To będzie na równo z ziemią i później jeszcze dwunastka finiszowy taki jakby 12 cm nad ziemią po prostu będzie. 12, 13, bo jeszcze zaprawa dojdzie, nie?
Więc sobie niwelator ustawiłem plus 45. Teraz przestawię go sobie na 0 i to będzie poziom wysokości fundamentu, na jakie ma być. To 45 ma ponad wyjść ławę fundamentową. I teraz będę chodził i zaznaczał. Tu jeszcze wytłumaczę, skąd się wzięło te 45 u mnie. Plus 45, gdzie później zjechałem na 0. U nas strefa przemradzania 80, tak jak mówiłem. Z kierownikiem budowy mam dogadane na 85. I bloczki 14 plus centymetr zaprawy to jest 15, 30, 45. Trzy bloczki. Trzy bloczki to jest 45. Ława ma 40. To mamy te 85 cm. I teraz ja będę szalował od góry ławy, sobie zaznaczam, żeby górę ławy sobie zaznaczyć. Będę resztę, tyle ile desek mi wyjdzie i resztę podkopię sobie. I dlatego mam zaznaczone na 45 do wysokości gruntu mojego. I tu jeszcze przyjdzie jedna warstwa dwunastki i będę miał 12 czy 13 cm nad gruntem swoją posadzkę. I to mi wystarczy. A według tego, co mi geodeta zaznaczył, według projektu, bo ja mówię, że tu będzie nasypywane, no to tu mamy do końca gruntu, mamy te 12 cm, może 15, ale jak sprawdziłem teraz niwelatorem, do tego poziomu będę miał ziemię nasypaną, więc bym miał na równo z podłogą. Więc też z nim to obgadałem i będzie to zmienione. Dobra. Biorę się za przykręcanie teraz desek. No dobra. Deski poprzykręcane. Niwelator odpalony. No i tak jak było przykręcane, to jak słychać jest idealnie. Tu środek deski. O, to powinien być troszeczkę do góry. Ale delikatnie tylko ruszę i od razu łapię. No niestety takie deski, że w tartaku, że nie są idealne. W kropeczce. W kropeczce. Sprawdzam tam, gdzie przykręcałem, bo mówię, środek deski albo będzie pasowało, nie będzie pasowało, ale to jest milimetr 2, a to nie jest apteka. Muszę odsłonić. W kropeczce. W kropeczce.
Kropeczce. Łapie, nie łapie. Jest na pograniczu. Kropeczce. No i tak to wygląda. Te wysokości, jak widzicie, deski to jest góra ławy, więc reszty w dół będzie kopane. Szalunku może będzie na dwie deski, trzy, zależy. Ja mam 9,5 cm, może trzy deski wyjdą. Tu góra też pewnie może być tak, że brzegi są wyżej niż deski. No niedużo. No i tak to wygląda. Zaraz zdjęcia wysyłam dla geodety, dzwonię do niego i się będę z nim umawiał. I jeszcze dzisiaj wrzucę filmik. Tylko nie wiedziałem, że taki długi wyjdzie. Myślałem, że szorcika zrobię, ale no niestety będziecie musieli tak obejrzeć w pionowej tej rozdzielczości. No dobra, na razie.